I co tam w środku było?
Kanał tak naprawdę wyczyszczony, piękny i taki jak na co dzień nie wygląda w ten sposób. Już nam pan tam opowiadał, że tak naprawdę to jest taka namiastka tylko tego, co tam w ogóle się znajduje.
No dobrze, ale widzę, że jesteś z tyłu troszeczkę pobrudzona, czyli co, wąsko też tam było?
Nie, po prostu tak się opierałam o ściany i tyle.
Nie, jest naprawdę pięknie i przyjemnie i taki widok, który no na pewno niespotykany dla nas, tak?
Tak.
Gdzieś tam dla panów jest to codzienność, a dla nas jest to kawał historii, który po prostu mogliśmy zobaczyć w tym momencie.
No dobrze, dziś tutaj spokojnie sobie przechodzimy, jest tam czysto, ale kiedyś tędy przechodziło mnóstwo ludzi, którzy uciekali przed śmiercią. Co wy sobie myślałyście, będąc tam w środku?
Myślę, że w ogóle zastanawianie się nad tym wszystkim jest dla nas też bardzo, bardzo trudne.
No.
O, to nie jest takie łatwe. No nie.
Dwie grupy.
Ile zeszło? 20. Czy powinien pracownik być nasz?
Tak, idź tam, Mirek, do przodu pierwszy, żeby tam w razie gazu.
Tylko że... No tak, dobrze, to niech tutaj. Co tutaj mamy teraz w tym momencie, do którego dochodzimy, ten mostek? Co tutaj jest pod spodem?
Dochodzimy do przelewu, do części przelewu burzowego. Mamy widoczny podest, który powstał między innymi powstał podczas budowy tego przelewu burzowego. W tym miejscu mamy zdjęcie uwiecznione, gdzie stał właśnie William Headline Lindley wraz z innymi wykonawcami i prezentował ten, można było oglądać, mieszkańcy mogli oglądać w ogóle cały przelew.
To jest to miejsce tutaj.
To jest dokładnie to miejsce tutaj mamy zdjęcie przedstawiające właśnie między innymi Lindleya, gdzie mieszkańcy także mogli oglądać, jak powstaje kanalizacja w Warszawie. Natomiast tutaj jest ta część przelewu burzowego. Tutaj ze względu na to, że mamy bardzo, bardzo dużą powierzchnię, płaską powierzchnię, powstańcy w trakcie powstania mogli odpoczywać w trakcie tej długiej podróży kanałami, bo to jest jednak kanał, to przejście kanałami pomiędzy Starym Miastem a Nowym Światem to było blisko 1,5 kilometra. Pamiętajmy, że dzisiaj, w momencie kiedy jesteśmy, ten kanał jest wyczyszczony, nie ma żadnych osadów. Widzimy, nie ma także gazów, ponieważ tutaj panowie przez cały czas czuwają nad naszym bezpieczeństwem. Natomiast za czasów powstania, po pierwsze powstańcy poruszali się w totalnej ciemności. Tylko osoba, która prowadziła grupę, miała lampkę. Trzeba było poruszać się także w totalnej ciszy. Jeżeli w tej chwili byśmy nawet słychać odgłos ulicy. Proszę sobie wyobrazić, jak to musiało być podczas Powstania Warszawskiego, kiedy nad nami nie przyjeżdżały samochody, a czołgi, kiedy spadały bomby, przylatywały samoloty. Słychać było także ciągle pracujące Strzelających żołnierzy. Trzeba było także uważać na miejsce, w którym się poruszaliśmy, ponieważ na dole my mamy w tej chwili opróżniony ten kanał, natomiast w czasie powstania tutaj on był wypełniony najczęściej szlamem. Mniej było wody, ponieważ było także mniejsze zużycie wody i ta woda nie docierała do wszystkich części Warszawy. Mimo tutaj usilnych działań pracowników stacji filtrów, którzy ryzykując swoje życie, starali się pompować jak największe ilości wody na teren miasta. Podobnie pracownicy kanalizacji, którzy wytyczali trasy, szkolili przewodników po kanałach, ale także to dzięki nim oraz ich pracy i temu, że przez przypadek zamykali nie te zasuwy, co trzeba, przekierowując ścieki, umożliwiali poruszanie się powstańcom właśnie kolektorami. Teraz jesteśmy w bardzo przestronnym kanale. Widać tę charakterystyczną cegłę lindleyowską i ten kanał ma ponad 1,80 m. Jest też dosyć szeroki. Dojdziemy do kolejnego, który też będzie dosyć wysoki, tak żeby umożliwiał po prostu swobodne przechodzenie. A wracając do warunków, to nie tylko ta ciemność, ale ten szlam, co powodowało, że było bardzo ślisko. Natomiast powstańcy nie poruszali, nie mieli do dyspozycji takiego obuwia jak my dzisiaj, sportowego na antypoślizgowych podeszwach. Najczęściej to były trampki, przez które ta woda się przelewała. A oni nie wiedzieli, na co stąpają, bo mogli stąpać na porzuconą broń, mogli stąpać na ciało koleżanki, kolegi, którym się nie udało wyjść z kanału. Tutaj jakby z perspektywy kobiety, jak się patrzę, szczury, te szczury tutaj żerowały, ponieważ były ciała, w związku z tym te szczury nie uciekały, dzisiaj tych szczurów nie mamy i one także powodowały taki duży dyskomfort, jeśli chodzi o poruszanie. Więc strach, ciemność, ale także ta nadzieja, że w momencie, kiedy przekona się tę trasę, to tam przy otwartym włazie czeka wolność i wyjście na powierzchnię.
Pani Marto, słychać szum. Co to jest za szum?
To już jest szum ścieków, które płyną w tej chwili kanałem i myśmy doszli do kanału, który jest ułożony pod krakowskim Przedmieściem. To jest właśnie kanał, w którym poruszali, ewakuowali się powstańcy ze Starego Miasta na ulicę Nowy Świat. Wyjście było zlokalizowane przy ulicy Wareckiej. Jest to szczególnie dla nas także jako przedsiębiorstwa wyjątkowe miejsce, ponieważ trasa ta została wyznaczona przez jednego z naszych kolegów, Leona Ryzińskiego, PS Dziobaty, jednego z niewielu pracowników przedsiębiorstwa, który jest znany z imienia i nazwiska właśnie z okresu Powstania Warszawskiego.
Leon Rydzyński tę trasę wyznaczał, już pierwsze próby podjął w pierwszych dniach powstania. Natomiast on starał się przejść właśnie tutaj przez ulicę Karową. Okazało się, że ilość ścieków, która była na tyle wysoka, że musieli się stąd ewakuować, ponieważ zaczęła ich zalewać dosłownie po prostu po wysokość tutaj twarzy. Ale kolejna próba przejścia właśnie pod krakowskim Przedmieściem i wyjście przy ulicy Wareckiej okazało się sukcesem. I to jest to miejsce także, w którym to jest ta trasa, jedna z najbardziej znanych ze względu na największą ewakuację, jaka była przeprowadzona. Pierwszy, drugi dnia września 1944 roku około 5000 osób ewakuowało się ze Starego Miasta. To jest także ten moment, kiedy uznaje się, że Niemcy już byli stuprocentowo pewni, że kanały są wykorzystywane nie tylko do komunikowania pomiędzy poszczególnymi dzielnicami, ale także do ewakuacji ludności. Natomiast zgodnie z informacjami, które dysponujemy od historyków, także tutaj z Muzeum Powstania Warszawskiego, nie ma informacji, jakoby Niemcy schodzili sami do kanału. Ponoć wysyłali swoich szpicli, którzy byli ubrani w stroje cywilne i oni im zdradzali informacje, natomiast sami nie schodzili do kanału.
No dobrze, te kanały też wiemy z historii, że były w jakiś sposób przez Niemców bombardowane, to znaczy wrzucane granaty, benzyna, podpalane i tak dalej. Czy to również tutaj się działo w tych miejscach?
Ten kanał na szczęście przetrwał, ale wiele szczęść, największe zniszczenia, jeśli chodzi o II wojnę światową, właśnie dotknęły kanały. To było to bombardowanie wspomniane, rozwieszanie puszczek z karbidem, to było także zrzucanie granatów, to było specjalne zalewanie, spiętrzanie ścieków. To było także zasypywanie piaskiem, jakimś gruzem, tak żeby uniemożliwić po prostu powstańcom poruszanie się i żeby zalewać poszczególne trasy. W związku z tym podejmowali liczne próby, aby utrudnić po prostu powstańcom poruszanie się pomiędzy poszczególnymi dzielnicami. Natomiast co ciekawe, co istotne, pierwsze próby w ogóle przejścia, udane próby przejścia kanałami, to już jest rok 1943 i ewakuacja bojowników biorących udział w powstaniu w getcie warszawskim. To jest wyjście przy ulicy Prostej, w którym między innymi był ewakuowany Marek Edelman. W związku z tym już od tamtego momentu wiadomo było, że kanały będą pełniły inną rolę niż tylko do transportu ścieków.
Pani Marto, patrząc teraz tutaj, kiedy ten teren jest przygotowany do naszego zwiedzania, tutaj dziś jest przytłaczająco, ale wtedy, kiedy one nie były przygotowane, kiedy tutaj była śmierć również w tych kanałach, to jest coś nie do pomyślenia. To
Tak naprawdę tylko z informacji, które otrzymujemy ze wspomnień powstańców, możemy sobie wyobrazić, jak to wyglądało. Dzisiaj jesteśmy w zupełnie innych warunkach, w zupełnie innych czasach.
Trudno powiedzieć, jak każdy z nas by się zachował. Natomiast możemy być wdzięczni, że byli ludzie, którzy z narażeniem życia wchodzili do kanałów, wyznaczali te trasy, ryzykowali życie, przekierowując ścieki. I tutaj mówię właśnie o pracownikach kanalizacji. I tutaj także chciałabym podziękować pracownikom, których mamy dzisiaj, bo dzięki ich pracy, codziennej pracy dla miasta, jest zapewniony bezpieczny odbiór ścieków na terenie całego miasta. To oni schodzą do kanałów, monitorują stan kanałów, przeprowadzają kontrolę i wyobrażam sobie, że jakby to się nie zmieniło od początku istnienia naszego przedsiębiorstwa, czyli od ponad 130 lat.
Dziękuję bardzo.
Ognik stoi.
Pani Marto, bardzo, bardzo dziękuję Pani i Pani kolegom za umożliwienie, za przygotowanie i za takie zaangażowanie, żeby popularyzować tą historię.
Dziękujemy my także, że Państwo nas odwiedziliście i że my możemy dzięki Państwu także tę wiedzę popularyzować i dzielić się informacjami na temat nie tylko powstania, ale także naszej pracy oraz tego, jak wyglądają kanały pod ulicami Warszawy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.